Żółw. Na jego grzbiecie cztery słonie, a na tych słoniach świat dysku. Fantastyka. <laughs> Jasne, ale Terry Pratchett nie jest mistrzem, bo pisze świetną fantastykę. Terry Pratchett jest mistrzem, bo doskonale rozumie ludzką naturę, wszystkie zależności i mechanizmy. Czy jest bardziej prawdziwa prawda niż to? Sam Vimes umiał myśleć równolegle. Większość mężów to potrafi. Uczą się podążać własnym torem myśli, a jednocześnie słuchać tego, co mówią ich żony. Słuchanie jest ważne, ponieważ w każdej chwili mogą się spodziewać kontroli. Wtedy muszą z pamięci wyrecytować w całości ostatnie <laughs> zdanie. Ważną umiejętnością dodatkową jest wychwytywanie w dialogu istotnych fraz, na przykład i mogą dostarczyć to na jutro, albo więc zaprosiłem ich na kolację, lub mogą ją zrobić w błękicie całkiem tanio. Sam potrafił sensownie prowadzić całą rozmowę, myśląc przy tym <laughs> o czymś zupełnie innym. Mój ulubiony autor, moje ulubione książki. Polecam.